Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a tu jest LEGO Marvel Avengers. Moi drodzy, w poprzednim odcinku przeszedliśmy sobie Thor Mroczny Świat, który pod sam koniec mnie dobił. Och well. No cóż, zapomnijmy o tym i udajmy się do ostatniej solowej historii, czyli Kapitan Ameryka, Zimowy Żołnierz, więc co? Miłego oglądania i lecimy z koksem.
Project Insight is something S.H.I.E.L.D. has been working on in secret for a while now. Basically, next-generation helicarriers are linked together by satellites to detect and eliminate threats to world security before they even happen. Pretty cool, huh? I guess I shouldn't really be telling you all this in case anyone's listening and tries to sabotage the whole thing for their own evil schemes, but what are the odds of that?
This is Agent Sharon Carter of S.H.I.E.L.D., Special Service. Well, not anymore, but I'm kind of getting ahead of myself. Let's start at the beginning. Captain Steve Rogers' morning exercise was interrupted by a mission to rescue hostages on one of S.H.I.E.L.D.'s mobile satellite launch ships. The crew had been captured by the extremely dangerous Georges Batroc, and it was up to Captain America to bring them home safe and sound. Unfortunately for Cap, his splashy entrance meant he'd literally miss the boat. He would need help from the all-around nice guy Brock Rumlow, along with his strike team, to ensure the rest of the mission would be nothing but smooth sailing.
Okej. Zaczynamy naszą piękną akcję. No dobra.
Hold on, Cap. I'll find a way to get you up here.
I feel like I'm gonna sink right to the floor.
Okej. A, mogę się ruszać, o kurde. Dobra. A, nie mówcie, dobra, już myślałem, że tutaj będzie jakaś niewidzialna ściana, ale dobra. On ma za jej fajnego gnata, tak by the. Dobra. Pykaj. A tak ogólnie to gdzie ty masz, kapitanciu, swój hełmik?
Thanks.
Idzie? Idzie. Czekaj, kasę pozbieraj.
Cap, Intel says Batroc's on the bridge at the rear of the ship. We need to get to him.
Elo. Pokaż się. Czy on ma ten... On miał chyba inny strój, z tego co pamiętam. To jest chyba strój z jeszcze Avengersów jedynki. Chyba. Ale no. Dobra. Civil War jest spoko. Pierwsze starcie, no jest okej, ale Zimowy Żołnierz chyba najlepszy.
Nie, nie, dobra, jak chcesz. A, ciągniemy kotwicę z tego co widzę. Tam jest agent Shield z tego co widzę też. Dobra, bijemy się, chodźcie do mnie. Zapraszam na kilka rundek. A co to za impreza tak beze mnie? Czuję się trochę urażony. Dobra. Patrz won, a! Fajny, fajny, fajny finisher, fajny naprawdę. Dobra, ja też mam gnata, panowie. Patrz won. Sio, dobra, pięknie. Dobra, kapeć, chodź tu. Pykaj. Udław się moją tarczą. Smacznego. Nieważne. Dobra, więc. Okej, tutaj coś ciekawego. Przyjdziesz, stary? Cześć, przydasz się. A sam początek Kapitana Ameryki był fajny, no. Ta cała akcja na statku. Ale jaja, co? Tak, no, <laughs> tak, no. No, nie śmierdzi mi tutaj stęchłym serkiem, no. <laughs> Nie, no, zero podejrzeń, że on mógł odblokować panel Hydry. Nie, skąd? On zdrajcą? Nie. No ale jaja. Dobra, hycaj! To już co? O Jezu! Coś dla Kapitana Ameryki, myślałem, że mnie wywali znowu za burtę. Ej, ale się udało, patrzcie, no. Dobra. I teraz kic. No, a tam jest trzech. O.
Don't worry, Cap. We can pick them back up.
Dobra. Hello. Okej, uwaga. Towarzystwo. Siema. Smacznego. Udław się moją tarczą. Ty też się udław. Okej, moment, chycaj. Finishery są naprawdę piękne w tej grze. Gdzie? Gdzie z łapami? Proszę, masz. Chciałeś tarczę? Chciałeś mnie? Proszę bardzo. A ciebie tak, o, patrz. Masz. Smacznego. Smakowała moja tarcza? Mam nadzieję. Dokładka? Dobrze. O, to strzela, to strzela, to strzela do mnie. Okej, pyk. Perfekto. Okej, ile kasy? Już widzę, co tutaj będzie się święcić.
We need to take care of that turret before it takes care of us!
Ja nie umiem trafić. Szturmowcy.
Okej, i system powinien być już przegrzany.
Bridge is just over this cargo bay. We need to find a way across.
Dobra, jeszcze ani jednej śmierci. Naprawdę pięknie. Dlaczego mam dziwne wrażenie, że nie wiem, historia Kapitana Ameryki tutaj będzie trochę szybka, bo już mamy prawie że połowę paska? Dobra.
Duty calls.
Moment. Chycaj. O Jezu! Nie chciałem spadać! Dobra, stary, weź mnie tutaj. Tepnij. Aha, dobra. To on powinien tam iść. Nie ja, ale dobra. Icaj! Dzień dobry. Przybyłem. O, okej. A on tylko to wypełnić? Nawet kapeć by to mógł potrafić. Dobra. Panie kapitanie, chodź tu do mnie. Dobra. O! Tutaj są jeszcze jakieś barierki. Świetnie. Dobra. Okej. Dobra. Dzień dobry. Jedziemy na górę. Ty sobie jaja robisz? Dobra.
Surprised they haven't raised a pirate flag yet. I've always had a soft spot for skull and crossbones.
Ta. Dobra, dobra.
Things aren't so bad. Just doing what needed to be done.
Okej. Co tak dobrze idzie? Dosłownie coś mi zbyt dobrze idzie po tym torze. Ani jeszcze jednej śmierci. To jest naprawdę podejrzane. Tutaj nic nie ma. Tutaj byłby idealny moment, żeby znaleźć fioletową monetę, no. Dobra. Icaj. Icaj. Ała!
Handier than you might think.
Okej. Siemanko. Udław się. Do wody chycaj. Albo i nie. Tutaj by się Tony przydał. Niestety. Tony'ego my nie mamy, nie posiadamy. Dobra, jedno jest, teraz drugie. Pięknie. O jest!
We got him, Cap! Let's show what happens to guys who mess with S.H.I.E.L.D.!
Wow! Dosłownie jest podjarany tym chyba wszystkim. Alright.
Access granted.
Oh, hello!
Captain America had defeated Batroc and rescued the hostages, but was surprised to discover Black Widow going against orders by retrieving data from the ship's computer. Rogers demanded an explanation from Director Fury and was told about Project Insight, a plan to supposedly protect the world by connecting three helicarriers together. Disliking the idea because it would mean living in a world controlled by fear, Cap soon found himself on the run with Black Widow and his new friend, the Falcon. Together, they learned that high-ranking World Security Council member Alexander Pierce had turned his back on Fury and was going to use Project Insight to allow Hydra to rule the world. Oh, and then they ran into the Winter Soldier.
O nie, to zimowy żołnierz. Co my teraz zrobimy? Kim ja jestem? Jestem czarną wdową! Ja cię kręcę moje ręce. O, ojej, nie! Ojej! Ojoj! Zapis. Szybko, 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 szybko! Dobra, patrz.
Thank you for your cooperation.
Dobra, no, myliłem się. Nie zdążyłem jeszcze przed drugą fazą poziomu. Etapem, kto woli, ale i tak zaraz będzie prawdziwy mściciel. Patrz. Stanley? Stanley! Gdzie ty jesteś? Nieważne. Chcę przeżyć. O jest, uważaj, stary, gdzie w tym celujesz? Ogólnie można powiedzieć, że jesteśmy na etapie, w którym Fury zginął. No niestety, po Fury został zaatakowany też przez zimowego żołnierza i uciekł do kapitana. I tam mu wszystko opowiedział, że Hydra przejęła kontrolę nad tarczą. I teraz mamy przekichane. Dobra, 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 dobra. <laughs> Złoty kapitan, co jest? Praleczka! Umyjemy sobie dzisiaj kostium. Siema! Chwila, moment, ja mogę być... Ja mogę być niewidzialny przecież, zapomniałem, Boże Święty. Ja mogę być niewidzialny. Jesus Christ. To nie on nie ma prawa mnie widzieć, to byłoby zbyt już OP. No pany. Chłopcze. A może on tak normalnie celuje do kapitana Ameryki? On mnie widzi! Patrzcie, on za mną lata. Jak on tutaj strzeli teraz do mnie? Jak on... On mnie widzi! Co to? Co on ma? Podczerwień on ma w oczach, czy co? To nie ma prawa bytu. Mini zostaw słodko. O, prawdziwy mściciel, no. Okej. A, no. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj! Tutaj celuj. Wdówka, weź to.
Ogólnie przydałoby się serduszko. Dobra, jest. Ale emocje! Ale wybuchy! Uciekaj! Okej, oj. I znowu coś dla kapitana widzę to. Dobra, to ja lecę kapeć. Na razie! Siema. Czekaj. Co to tam mamy? Dobra. Mogę zrobić sobie mini zestaw kolejny. Fajnie. Fajnie. Tu, pstry z karabinku.
As the fighting continued, the identity of the Winter Soldier was dramatically revealed. It was Steve's oldest friend, James Buchanan Barnes. As a result of Arnim Zola's experiments, Bucky had survived his fall from the train and had been brainwashed to serve Hydra. After escaping from Brock Rumlow's strike team, Cap and his friends reunited with Maria Hill and Nick Fury to come up with a plan to stop Project Insight. Their only hope was to reprogram the helicarriers so they would destroy each other, ending Hydra's evil schemes. After many grueling battles, Cap and the Falcon approached the final helicarrier console, but found the Winter Soldier standing in their way.
Please don't make me do this.
Bucky.
You're not my friend. You're my mission.
O tak, tak. Okej, mamy nową lokalizację helikariera. Przepraszam, jak tutaj chcę zapisać. Na bank? Na bank?
Take it slow.
No ten no. Kapitan nie miał tego stroju w tym filmie, miał inny. Bardziej przypominający ten strój z czasu Ultrona. Spadaj! Ale mamy Falcona! Wreszcie mamy Falcona! Yeah! Mamy Falcona. Chcę zobaczyć jego kompas. Jeszcze finish. Okej. Ło! Uniki godne bohatera. Dosłownie, gdyby te historie trwały gdzieś tak, nie wiem, z godzinę lub dwie, <laughs> to naprawdę poziomu byłoby, nie wiem, poziomu byłoby więcej. Cutscenki nie byłyby takie komiksowe. I naprawdę byłoby tak bardzo diabelsko dobre, że po prostu popylałbym. No i tak już popylam, ale no. Zmarnowano, zmarnowano. Gdyby dosłownie, jak powiedziałem, to by trwało gdzieś tak z 2 godziny, z godzinkę i zrobiono tutaj by więcej poziomów, no to... O Boże, to byłoby takie dobre. No cóż, no trudno się mówi.
Siema. Gdzie zimowy żołnierzyk? Nie ma go, to dobrze. Chwila spokoju. Co mogę rozwalić? Nie mogę. Dobra, co ja tutaj muszę zrobić? Falcon! A czy... No w sumie tak, Falcon. <laughs> Nie no, fajnie on lata. Takie, po co komu nogi, skoro ma się jetpack? Okej. Nie wiem, co ja mam nie wiem, co ja konkretnie mam zrobić. O, dobra! On ma linkę, binkę. Okej. Podpowiedź jak zawsze bezużyteczna, bo mi nawet nie powiedziała. Pokazała mi tylko Hawkeye'a. Znowu... Dobra, teraz cię kapitan zbagował. Przestańcie się bagować w tych barierach. Barierkach. Pykaj. Dobra, jedno poszło. A jeszcze tylko takie drugie i będzie. Będzie dobrze. Historia chyba o Kapitanie Ameryce będzie tutaj chyba najszybsza i najkrótsza. Co? Spadać! Okej, no i proszę bardzo, lecimy. Drugie już odpalone. I tylko zrobić ciąg za wajchę i można lecieć dalej. Dobra, chycaj. Lecimy. Jedno poszło. Dobra, jeszcze tylko drugie. Pykaj. Voila. Okej. Siema. O! Ładnie. O! Patrzcie państwo.
Stop calling me Bucky! Your name is James Buchanan.
Oj, brzydko to wygląda, kiedy tutaj są przeciwnicy. Dosłownie. O Boże, ale to brzydko wygląda. O! O! Oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra, dobra. O Boże! Siema, zostaw go. Siema. I co? Ja też mam pistolety. A może wykrakają i to będzie mój koniec.
A, pa! Bujaj się.
Captain America and the Winter Soldier concluded their epic battle when Cap decided he didn't want to hurt his friend and refused to fight back. Project Insight was stopped when the helicarriers were brought down, but in the process, the entire S.H.I.E.L.D. organization was also completely destroyed. Sure didn't see that one coming. Oh, but it's okay. I got a new job. I knew you were worried about me. Captain America and the Falcon fell from the helicarrier into the water, but were saved by Bucky. Maybe there's hope for him after all? You're probably wondering how I know all this. Well, let's just say I live next to Steve, and I'm kind of a nosy neighbor. Do you want me to write this down?
Wizja do rewizji. Ej, za to to powinno być jakieś osiągnięcie, takie zero śmierci, to powinno być. Dosłownie. Okej.
Excelsior!
Brock Rumlow. Falcon. A zimowego żołnierza nie będzie? Szkoda. 3 mini zestawy. Super. No i co? Skończyliśmy sobie wszystkie 3 solowe filmy. No i od następnego odcinka zaczynamy już Avengers Czas Ultrona, a mówiąc konkretniej, będziemy sobie kontynuować, więc ja. Subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, my się widzimy już w kolejnych odcinkach z LEGO Marvel Avengers. No i co, na razie i cześć, tajniacy!